Grupa Arche od lat jest właścicielem prężnie rozwijającej się sieci hoteli. Nasze obiekty traktujemy jako unikatową kolekcję wyjątkowych przestrzeni. Ten rok w naszej działalności jest absolutnie przełomowy, a to za sprawą otwarcia nowych obiektów. W czerwcu doczekaliśmy się otwarcia drugiego etapu Arche Poloneza, którego wnętrza wypełniają prace pracowników Fundacji Leny Grochowskiej. Przyznacie, że robią wrażenie. Na oficjalnym otwarciu narobiliśmy niezłego szumu. Koncerty, recitale, stand-upy, treningi na świeżym powietrzu, popisy kulinarne, ach, chyba słyszał o nas cały Ursynów. Tydzień później oficjalnie po raz pierwszy zaprosiliśmy naszych gości na nocleg do Arche Hotelu Piła. Wielkie otwarcie połączyliśmy z folklorystycznym festiwalem Krainy Polskie. Tego dnia gościliśmy wielu lokalnych wystawców, podziwialiśmy występy artystyczne, zabawialiśmy dzieci wieloma atrakcjami i animacjami oraz zaprezentowaliśmy system inwestycyjny Arche dla inwestorów. A to nie wszystko. We wrześniu dolecieliśmy do Wrocławia, gdzie prezes Władysław Grochowski oficjalnie przeciął wstęgę w nowym hotelu Arche Hotel Wrocław Airport. W kuluarach słychać było zachwyt i uznanie, a do tego schłodzony szampan i pyszne dania. Całość wydarzenia dopełniły występy taneczne. Było odlotowo. Ale kolekcja Arche to nie tylko luksusowe wnętrza, to również tereny blisko przyrody w zgodzie z naturą. Spokój i cisza z dala od zgiełku. Góry, lasy, łąki, ścieżki Green Velo to wszystko czeka na Was w nowej przestrzeni wypoczynku w formie eko-boxów. Na każdą kieszeń i o każdej porze roku.